Dzień dobry Państwu. Minęła godzina 19. Anna Kowalska. Zapraszam na specjalne wydanie faktów w przeddzień Święta Edukacji Narodowej. Przygotowaliśmy dla Państwa najświeższe doniesienia z naszego szkolnego podwórka. Na początek jednak najnowsze informacje z Ministerstwa Edukacji Narodowej. W odpowiedzi na długoletnie oczekiwania pracowników oświaty dotyczące polepszenia warunków pracy oraz lepszego wyposażenia pracowni, dofinansowania zajęć pozalekcyjnych oraz wzrostu płac nauczycielskich. Ministerstwo obiecuje nad sprawami się rzetelnie zastanowić, a póki co gwarantuje regularną dostawę kredy koloru białego, a także kolorowe długopisy i spinacze biurowe dla każdego nauczyciela.
O, co to?
Kreda.
Darmowa od ministra. O, jak super.
A teraz czas przenieść się do jednej ze szkół, skąd relację na żywo przeprowadzi nasz wysłannik do zadań specjalnych, Mariusz Max Kolanko. Halo, halo, Mariusz!
Halo, halo, Aniu, istne szaleństwo w tej klasie. Rzucanie papierkami, krzyki, piski, wrzaski, nie da się tutaj po prostu wytrzymać. Zresztą zobaczcie sami.
Sprawdziłam wasze wypracowania. Jakichś ciekawych rzeczy można się z nich dowiedzieć. Nie znajdziemy tego w żadnych książkach. Mickiewicz spotkał wielu ludzi, od których zawsze coś wynosił, a Słowacki był wątły, bo odziedziczył po ojcu płuca. Reymont za napisanie Chłopów dostał Nagrodę Wedla. Mały Książę hodował lisy, podróżował w czasie i przestrzeni. Naukowcy.
Kochana pani polonistko, ja dla pani zrobię wszystko. Napiszę 5 rozprawek i 4 streszczenia, byleby nie mieć opinii lenia. Kochana pani polonistko, ja dla pani zrobię wszystko, choćbym męczarniach miała skonać, będę po nocach kuć się drutem Aldona.
Widać, że praca nauczyciela jest bardzo trudna i pełna niespodzianek. Jednak wróćmy do sali, bowiem rozpoczyna się już kolejna lekcja.
Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj sprawdzimy waszą wiedzę. Proszę o wyciągnięcie karteczek.
O nie!
Myśli niespokojne ogarnęły nas, a my na tej lekcji zaraz kartkówka. Do klasy wejdziemy, kartki wyciągniemy i spocimy się. Teścik napiszemy, nic tu nie ściągniemy, no bo nie da się.
Co za emocje, proszę Państwa! Ich poziom można porównać tylko do startu Roberta Kubicy z mety, lecz to nie Formuła 1, tylko lekcja matematyki. Zapraszam!
Wojtek, do odpowiedzi.
Stoi uczeń przy odpowiedzi, smutny, spocony, strasznie się biedzi. Fatalnie bredzi, stoi i sapie, dyszy i duka, i podpowiedzi po klasie szuka. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a nauczyciel pytania sypie. Już mętlik ma uczeń w swojej głowie, czy coś tam umie, nikt się nie dowie. W najdalszych ławkach siedzą kujony. Uczeń zupełnie jest załamany. Nauczycielka oddaje uczniowi zeszyt z spisaną oceną niedostateczną. Uczeń odchodzi.
Matematyko, ty potęgo magiczna, jesteś wymierna i logiczna. Twe liczby parzyste czy skończone skaczą mi do oczu jak szalone, a najbardziej kocham twoją liczbę pi.
A więc zapraszam, zapraszam. Teraz głos mają ci, bez których szkoły by nie było, bo nie byłoby kogo uczyć. A więc co na to uczniowie? Słucham.
Do you speak English? Yes, I do. Angielski króluje tam i tu. Lepiej brzmi Sunday niż niedziela. Wszystkim angielski się udziela. Nasza pani anglistka to pretty woman, która uczniów zawsze zrozumie.
Ta nasza pani od geografii to tak o świecie mówić potrafi, że równość w Bośni długość równika nigdy z pamięci nam nie umyka.
No a więc sprawdźmy, co sądzą jeszcze inni uczniowie o pracy nauczyciela.
Nasza pani od biologii dba, byśmy wszyscy mogli, nawet po wielu, wielu latach, zrozumieć ewolucję historii. Dziękujemy wszystkim nauczycielom.
Okazuje się jednak, że uczniowie choć aniołami nie są, to potrafią docenić ciężką pracę nauczycieli. Po szkolnych korytarzach oprowadzał Państwa Mariusz Max Kolonko. Zapraszam do studia. Do zobaczenia.
Dziękujemy za relację. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa ze studia Faktów. Żegna się z Państwem Anna Kowalska.
Drodzy nauczyciele, kochani wychowawcy, szanowni pracownicy naszej szkoły, z okazji Dnia Edukacji Narodowej cała społeczność uczniowska pragnie Państwu złożyć najlepsze, najserdeczniejsze, płynące wprost z serca życzenia sukcesów w dalszej pracy, satysfakcji z włożonego trudu, jak również uśmiechu każdego dnia.
14 października wpisujemy do dziennika dobre stopnie wszystkim, co pracują w szkole. Za wysiłki i za trudy nikt nagrody nie odmówi. Właśnie święto edukacji narodowej. Chociaż trzeba mieć cierpliwość jak aniołów sto, by z uśmiechem przekazywać tyle wiedzy. Nauczyciel to potrafi bez wyjątku aż do piątku, no a za to od nas szóstka się należy. Chociaż trzeba mieć cierpliwość jak aniołów sto, by z uśmiechem przekazywać tyle wiedzy. Nauczyciel to potrafi bez wyjątku aż do piątku, no a za to od nas szóstka się należy. Kiedy klasa nie pojmuje, że się uje, nie kreskuje, lub na lekcji zamiast ciszy znów jest rumor. Nauczyciel ze spokojem odczaruje złe nastroje, bo on wie, przez jakie U się pisze humor. Chociaż trzeba mieć cierpliwość jak aniołów sto, by z uśmiechem przekazywać tyle wiedzy. Nauczyciel to potrafi bez wyjątku aż do piątku, no a za to od nas szóstka się należy. Chociaż trzeba mieć cierpliwość jak aniołów sto, by z uśmiechem przekazywać tyle wiedzy. Nauczyciel to potrafi bez wyjątku aż do piątku, no a za to od nas szóstka się należy.